Mateuszku, spokojnie, luźniutko, bez tej agresji. Proszę bardzo, podejdźcie do mnie. Jest to walka sparingowa. Podchodzi do tego luźno, słuchajcie moich komend, nie uderzać poniżej pasa. Podajcie sobie ręce. Proszę. Ring! Starcie pierwsze, proszę.
Jakie serie.
Nie no, pełna profesja.
Tak jest.
Szanowni Państwo, ważnym elementem w boksie nie tylko jest góra, ale tutaj walka wielopłaszczyznowa, czyli połączenie góry z korpusem, czyli o, fajnie dostał. Nie dajesz się, no dociągnij go narożnika, tak jest, nie odchodź, Mati. Cały czas, lewy, prawy dół. Tak jest, clinch, tak jest, przyklinczować, brek.
Klinczuj, o! I znowu.
O nie, Spajdi się podłoży.
Spajdi, no. <laughs>
Oczywiście wszystko w ramach delikatności, bo różnica wagi jest znacząca. 60 kg i 44 kg, ale tutaj chcieliśmy przede wszystkim zaprezentować Państwu technikę i charakter Mateusza.
20 kilo.
Mateusza, który naprawdę nie odpuszcza, bo zdarzało mi się go wpuszczać z zawodnikiem, który waży 75 kg. Ale to właśnie jest to, że uczymy się na własnych błędach. Balans, balans, tak jest. Odchodź z narożnika, wyjdź, wyjdź do środka, tak, jest praca nóg, świetnie. I sierp głowy, i przejście. Balansuje, balansuje, tak jest.
10 sekund!
10 sekund zostało, raz.
Otwórz mi tą skrzynkę, tam jest
Świetnie, zegar czasowy.
<laughs>
Schodzimy, schodzimy, Mati. Tak jest, brawo.
Dobry.
Elegancko.
Tak jest, wkleiło się, bardzo ładnie.
Dobry.
Co, bez szczęki jest?
To.
Mati.
Nie.
Tak mi się wydaje.
Chyba.
Jak powiedziałem, wszystko jest oparte o przede wszystkim reguły Polskiego Związku Bokserskiego, bo muszę powiedzieć z przyjemnością, że należymy do Polskiego Związku Bokserskiego jako siódmy klub w okręgu łódzkim. A okręg łódzki to nie tylko Radomsko, Piotrków, ale też Sieradz, Kutno. Szkoda, że nie ma lin, bo Państwo moglibyśmy zaprezentować pracę na linach. Jest o wiele też ciekawsza. Tak jest. Zejście z linii ciosów. Zaryzykuj troszeczkę Mateuszu na jego ciosie. Tak jest.
Lizaka daj.
Co?
Lizaka daj.
Tak jest, to jest właśnie to.
To są lizaki gdzieś.
Szanowni Państwo, tak jak wspomniałem, to nie jest takie brutalne, bo to wszystko wygląda w telewizji, bo ta telewizja kłamie, jak Państwo wiecie.
Tylko bardzo brutalne. To jest tylko bardzo brutalne.
Wszystko jest wyolbrzymiane. <laughs> Koleżanka się śmieje, ale no, ugryzłem się w język, żeby nie podpaść. Wkleiłeś się lewym. Świetnie. Ale wszedł, tak jest, ale nic, szczęka niżej, Mati.
O!
10 sekund, tak jest, pogoń go, pogoń go, pogoń go, tak jest.
O, młody.
Dobry, dobry!
To już wiesz.
Do dołu, tak jest, clinch, tak jest,
Tak jest! O!
O!
brawo, brawo! Trzecie, proszę bardzo, decydujące. To jest 1-1, punktacji sędziów.
O!
Dobry!
Jak wspomniałem, zapraszam Państwa na wizytę do nas, no, żebyście Państwo zobaczyli, jak to wygląda, bo muszę powiedzieć, że boks w Radomsku się odrodził. Przed wojną było 5 albo 6 klubów bokserskich, a teraz tylko piłka nożna i właściwie piłka nożna.
To też jest kiepska.
Piłka nożna i wyłącznie piłka nożna.
Boks jest taką alternatywą dla tego, co w tej chwili się dzieje. Muszę Państwu powiedzieć, że dzięki sponsorom, osobom, które czują boks, mogę się utrzymać na tym rynku sportowym, bo każdy wyjazd oczywiście opiewa nie tylko o paliwo, ale o koszty związane z uczestnictwem, czyli dieta. I muszę powiedzieć, że od kilku miesięcy jesteśmy stowarzyszeniem, bo do tej pory było to moje takie oczko w głowie
O!
Mógł znokautowego, no.
i moja
Co?
Mógł polecieć na szczenę.
działalność, więc Miasto na dzień dzisiejszy jeszcze na razie, powiem tak szczerze, nie uwzględniło nas w budżecie i nie dostaliśmy nic. A więc bardzo proszę, jeśli chodzi o sponsoring, o kontakt ze mną, Państwo tutaj będziecie mieli możliwość otrzymania uloteczek, takich wlepek. Spokojnie, Łukasz, ja wiem, że ambicja ci nie pozwala, ale spoko, spoko, daj mu czas. Daj mu czas, bo jeszcze dwunastolatek ma czas na to, żeby pokazać innym zawodnikom. Tak jest, praca na nogach.
10 sekund.
Tak jest, świetnie.
Jedziesz, jedziesz!
12, no.
Tak jest, brawo, weszło ładnie, super. Ja mi się wydaje, że świetnie. Brawo.